We swoją pierwszą wyprawę rowerową wyruszyłem w 2014 roku, tuż po ukończeniu studiów. Przejechaliśmy wówczas prawie 3000 km przez Bałkany, a z 11 krajów, które odwiedziłem, w pamięci utkwił mi szczególnie jeden – Czarnogóra. Teraz, 8 lat później, przez okno samolotu spoglądam na znajome widoki, które wyłaniają się z pomiędzy chmur. Posępne, poszarpany szczyt Durmitoru i błękitne wody Jeziora Szkoderskiego. W tym niewielkim kraju, którego obszar odpowiada mniej więcej powierzchni województwa lubuskiego, kryje się tak wiele niesamowitych miejsc, że naprawdę trudno to sobie wyobrazić. Lądujemy na lotnisku w Podgoricy. Stolica Czarnogóry położona jest na terenie żyznej i płaskiej jak stół równiny Zeta, przez co kontrastuje z otaczającymi ją pasmami gór. Po opuszczeniu samolotu niemal wszyscy pasażerowie podziwiają roztaczający się przed nami widok z opuszczonymi szczękami. Zanim wyruszymy w drogę, trzeba zmontować rowery, które spędziły podróż w luku bagażowym spakowane w kartonowe pudła. W upalnym słońcu montaż zajmuje mi prawie 2 godziny, a widok polowego warsztatu rowerowego pod lotniskiem stanowi lokalną ciekawostkę. Teren lotniska opuszczamy dopiero koło 17. Potem wleczemy się ruchliwą drogą do stolicy Czarnogóry. Nie jest to przyjemna jazda, bo droga do miasta jest ruchliwa i absolutnie nieprzyjazna rowerzystom. Na szczęście w pewnym momencie zauważamy, że po prawej stronie zaczyna się droga gruntowa. Poruszamy się nią równolegle do szosy, aż do samej stolicy. W Podgoricy załatwiamy sprawunki, kupujemy zaopatrzenie i gaz pieprzowy w sklepie militarnym. Poszukiwania kartuszy gazowych spełzają na niczym. Ostatecznie w sklepie Okow kupuję gaz do zapalniczek. Wreszcie przyda się kupiony lata temu adapter. Poruszanie się rowerem po stolicy Czarnogóry do przyjemności nie należy, więc z ulgą się stąd wynosimy. Poruszamy się główną drogą na Cetynie. Jest już wieczór i sznur aut opuszczających Podgoricę zdecydowanie nie zachęca nas do dalszej jazdy. Powoli zaczynamy rozglądać się za miejscem na nocleg, aczkolwiek w tym celu trzeba zjechać w dół w którąś z bocznych dróg.
Po krótkich poszukiwaniach znajdujemy niewielki skrawek przestrzeni, w sam raz, by schować się na uboczu i postawić namiot. Miejscówka nie jest idealna, a niewielki spadek sprawia, że nocą namiot próbuje spełznąć po zboczu. W dodatku droga na Cetynie przebiega tuż nad nami, ale przynajmniej rozciąga się stąd wspaniały widok na Podgoricę. Możemy podziwiać charakterystyczną zabudowę zdominowaną przez czerwone dachy domków jednorodzinnych, a pobyt umila nam wieczorny koncert zorganizowany przez świerszcze i koniki polne. Na kolację spożywamy burek, tradycyjny bałkański przysmak, w tym wypadku z serem. Popijam sokiem Bravo Zielone Jabłuszko. Ten smak pamiętam do dziś z poprzedniej wyprawy na Bałkany. Po zachodzie słońca możemy podziwiać rozświetloną panoramę Podgoricy. Noc jest ciepła i spokojna. Wczesnym rankiem budzą nas mocne podmuchy wiatru, a w powietrzu czuć wilgoć. Szybki rzut oka na zewnątrz wykazuje, że nad szczytami pobliskich gór gromadzą się gęste chmury. Czyżby nadciągała ulewa? Czy słoneczna Czarnogóra wita nas kiepską pogodą? Na szczęście już po śniadaniu nasze obawy znikają. Wyłaniające się z pomiędzy chmur słońce grzeje tak mocno, że już od rana zaczyna dawać się nam we znaki. Ale nie będziemy narzekać. Po śniadaniu wskakujemy na rowery i ruszamy w drogę.
Wkrótce odkrywamy pierwszy z wielu malowniczych zakątków, które kryje Czarnogóra. Tutaj wije się szeroką wstęgą Rijeka Crnojevića, wypływając ze źródła w nie tak odległej jaskini Obod na wysokości 420 metrów nad poziomem morza. Rzeka kieruje swe leniwe wody w stronę jeziora Szkoderskiego, z którym łączy się po przepłynięciu zaledwie nieco ponad 12 km. Widowiskowe ujście rzeki do jeziora jest jednym z najbardziej charakterystycznych widoków z Czarnogóry, znanym z niezliczonej liczby zdjęć i pocztówek. Jadąc dalej krętą górską drogą, wkrótce docieramy do niewielkiej miejscowości o tej samej nazwie, Rijeka Crnojevića, która, choć prezentuje się nader skromnie, może pochwalić się nie lada historią. Historią, która przy okazji wyjaśnia nazwę i miejscowości i rzeki, bo co znaczy Rijeka łatwo się domyślić, ale dlaczego Crnojevića? Otóż w roku 1478 tereny ówczesnej Czarnogóry padły ofiarą inwazji Turków osmańskich, która to zakończyła się zajęciem stolicy państwa. Po porażce w starciu z muzułmanami ówczesny władca krainy Zety i dzisiejszej Czarnogóry, Iwan I Crnojewicz, przeniósł stolicę państwa właśnie do Rijeki, nazywanej od tej pory Rijeka Crnojevića. Dalej pniemy się kolejną górską drogą w kierunku miasta Cetynia. Tak to już jest w Czarnogórze, że chcąc przedostać się z punktu A do punktu B, zwykle trzeba pokonać po drodze jakieś pasmo górskie. Do ciągłych podjazdów trzeba się przyzwyczaić, a mozolne parcie pod górę przeradza się po pewnym czasie w codzienną rutynę. Najbardziej przeszkadza upał.
Delikatna wstęga drogi odcina się na tle górskich zboczy. Spoglądając za siebie, aż trudno nam uwierzyć, jak długi dystans zdołaliśmy już dziś pokonać. Jedziemy coraz dalej i coraz wyżej. Wkrótce okazuje się też, że nie jesteśmy tutaj jedynymi rowerzystami. Cóż, bez dodatkowego balastu zdecydowanie łatwiej się wspinać. Palące słońce coraz bardziej daje się nam we znaki, a w południowym upale szybko wypijamy ostatnie łyki wody. Podjeżdżając z bagażem w sięgającym 30 stopni Celsjusza upale, człowiek traci wodę w zastraszającym tempie. Niestety, okazuje się, że po drodze nie ma gdzie jej uzupełnić. Tutejsze góry są niezwykle suche, a po opuszczeniu Rijeki Crnojevića nie ma tu już więcej rzek, nie ma strumieni, a miejscowości znajdują się hen daleko w dole. Po prostu nie ma skąd wziąć choćby kropli wody. I kiedy sytuacja zaczyna wyglądać już dość nieciekawie, w kompletnie nieoczekiwanym miejscu napotykamy wybawienie.
Czy ja dobrze widzę? Co to wino? Chyba wino.
Hello.
Hello!
How are you?
Great! Oh, you have something to drink?
Only drink,
5 minutes.
Yeah, I have something to drink.
drink, liquor, vino, wine,
Yeah. Only wine. <laughs>
wine, liquor.
Water.
Try something. Where are you from?
Poland. We're from Poland.
A Poland!
Poland.
Yeah, Poland.
Come on, Poland, 5 minutes.
A, dobar dan.
Sit down. You see my house.
We can drink some wine. So.
Nie, dobra.
How much?
Ten, ten.
Walnut.
10 euro.
Evo, orzechówka.
A, orzechówka.
Orzechówka, Poland. Orzechówka, orzechówka.
I made everything here, you know my villa.
Ah, nice.
That's my house.
Oh.
That's my church. That's my, I don't know how you call this, you know?
Uh-huh. Okay.
And how you call this, I don't know.
Yeah, grapes. Yeah.
They made everything, my wife and me.
Yeah, beautiful. Nice.
That's wine.
And it's very nice, sweet and nice.
You like try sweet wine a little bit. Just try.
Yeah.
Thank you. Kako na Poland, thank you.
Dziękuję, dziękuję,
Dziękuję.
Dziękuję, dziękuję, da, da, da.
dziękuję. No, my też dziękujemy. <laughs>
Dziękuję.
Try a little bit sweet wine.
Oh, okay. We can try.
Beautiful mountains, but hard to bicycle.
Da.
<laughs>
Bicycle.
Što kaže?
Nešto nosi na biciklu. Nema gdzie da stavi na biciklu.
Dziękujemy.
Dziękuję.
My też dziękujemy.
Dziękuję.
O, kotek, jaki ładny.
I have seven like this. Seven.
We have to go because
Okay.
time.
Okay, no time.
<laughs> But thank you very much.
Okay, bye.
Oh, look out for, yeah.
Dziękuję. Poland, dziękuję.
Dziękujemy również.
Bye, bye, bye. Thank you.
Dobra, zaraz się gdzieś zatrzymamy i opędzlujemy tą butlę, bo drogo, jak wiesz, 4 dychy zapłaciliśmy ponad za butelkę domowego wina. Ale powiem ci, że miałem to gdzieś w tej chwili. <laughs> Tak mi się już pić chce, tylko wiesz, jak zaczniemy złapać wińsko, to musimy chyba chwilę odpocząć, bo... Właśnie kupiliśmy butelkę domowej roboty wina za 10 euro, więc na pewno przepłaciliśmy. Ale miła pani i pan zatrzymali nas po drodze przez góry, przy straganie, który znajdował się pośrodku dosłownie niczego. Nie mamy w ogóle wody i pewnie picie w takim upale wina jest bardzo głupim pomysłem, ale ponieważ nie mamy w ogóle wody, to zamierzamy się nim właśnie tutaj uraczyć. <laughs> Wino jest figowe. Zaraz zrobimy degustację. A przepyszne. Słodkie, lekko cierpkie.
I jak możecie się spodziewać, po spożyciu takiej ilości trunku musieliśmy zrobić sobie dłuższą przerwę w cieniu na skraju górskiej drogi. Później docieramy do Cetyni, miasta, które 7 maja 1975 roku otrzymało od rządu Tity honorowy tytuł miasta bohatera za zasługi w walce narodowo-wyzwoleńczej podczas II wojny światowej. Położone na wysokości około 650 metrów nad poziomem morza, u podnóża masywu Lovćen, miasto uznawane jest za kolebkę czarnogórskiej państwowości i kultury. Swego czasu Cetynia pełniła rolę stolicy Czarnogóry, a o bogatej historii miasta świadczą liczne zabytki.
Robi się już późno, a ponieważ przekroczyliśmy już najwyższy punkt na dzisiejszym odcinku trasy, zaczynamy rozglądać się za noclegiem. Bo kiedy zacznie się zjazd, ciężko będzie znaleźć kawałek płaskiej, równej przestrzeni. Moją uwagę przykuła przepiękna zielona łąka. Pomiędzy białymi skałami możemy dostrzec ruiny kamiennej chaty. Zapewne porzucony szałas pasterski. To miejsce wygląda idealnie i prawdę mówiąc nie spodziewałem się, że znajdziemy tutaj tak malowniczą miejscówkę. Trzeba jeszcze tylko zejść na dół.
Wow. Chyba tędy nie zejdziemy. O k***a. Nie, nie, nie idź tu. <laughs> Musimy znaleźć inną ścieżkę. Jestem na szczycie jakiejś chaty. Tu jest komin. <laughs> Nie, nie, no musimy zejść inaczej. No tutaj to tak, po tej stromiźnie trzeba będzie zejść. Niestety, ale będzie bezpiecznie.
Weź.
No nie no, ja tu nie będę zjeżdżał. Aż taki pojebany to nie jestem. Uwaga na kolce.
To jest to. Tu zostajemy.
Pozostaje jeszcze tylko pozdejmować wszystkie bambetle z rowerów i póki jeszcze możemy nacieszyć się promieniami słońca, oddajemy się słodkiemu lenistwu, które niestety nie trwa długo. Jesteśmy na wysokości powyżej 1000 metrów nad poziomem morza i kiedy tylko słońce znika za szczytami gór, błyskawicznie robi się chłodno. Najwyższa pora rozstawić namiot. I tak oto upłynęły nam dwa pierwsze dni naszej bałkańskiej przygody. Jeśli podobał Wam się ten materiał, nie zapomnijcie polubić i zasubskrybować nasz kanał, aby nie przegapić kolejnych odcinków relacji.